Kościerzyna już po raz 15 jest sercem kolarstwa dla nas i po raz kolejny 2,5 tysiąca kolarzy zalało tereny Kaszub, startując i finiszując na rynku w Kościerzynie. Kolarze mają do wyboru trzy trasy, 65, 120 i 200 kilometrów. W ramach Akademii Kolarstwa mogą w ten sposób zdobyć tytuły kolarskie magistra, doktora lub profesora.
Najmłodszy uczestnik imprezy albo ewentualnie najstarszy.
Nie prowadzimy takiej klasyfikacji, natomiast u nas jest formuła Challenge Kaszebe Runda skierowana dla drużyn firmowych, gdzie sumujemy liczbę przejechanych łącznie kilometrów i nagradzamy drużyny o największej obsadzie i o największej ilości wykręconych kilometrów na trasie.
Czy ilość uczestników w każdej kolejnej imprezie wzrasta, czy ona jest na stałym poziomie?
Można powiedzieć, że wzrost jest stabilny i cały czas tendencja w górę. Na naszych uczestników jak zwykle czeka 9 pit stopów kolarskich, które realizujemy w formule kaszubskiej gościnności. Są to bufety przygotowywane przez koła gospodyń wiejskich z lokalnymi rarytasami homemade, muzyką i specjałami z Kaszub.
Jak pani się podoba region Kaszub?
O, oczywiście najpiękniejszy region w Polsce. Zapraszamy wszystkich.
Miała być ta 125 przejechana, ale no, przygotowania były za krótkie. No dlatego zmieniliśmy właśnie na najkrótszy dystans.
Dobrze, i nie mogę sobie odmówić tego pytania na sam koniec, czy tutaj brak włosów sprawia, że bardziej aerodynamicznie płynie się, że po prostu jedzie się łatwiej, lepiej, szybciej?
Jak najbardziej.
Jaką trasą pan jechał?
60.
Którędy? Jak to wyglądało?
Ojejku, którędy? Nie pamiętam teraz szybko.
To jak pan ocenia nasze regiony kaszubskie?
Super, jestem tutaj po raz czwarty i jest naprawdę super. Trasa jest fajna, szybka, tak można powiedzieć. Jest okej.
Ile czasu pan jechał?
2 godziny 25 minut.
Funkcja pana na tym rajdzie kaszubskim.
Dzisiaj jestem tutaj w roli takiego konferencjera, ogólnie mówiąc człowieka z mikrofonem, czyli troszkę rola taka organizacyjna, techniczna. Przede wszystkim jestem tutaj też po to, żeby wyciągnąć parę ciekawych informacji od naszych kolarzy. Bardzo różni ludzie, którzy mają bardzo różne doświadczenia i bardzo z różnym podejściem podchodzą do tego. I każdy z nich ma na pewno ciekawą historię i moim zadaniem jest troszkę też wyciągnąć tę historię, dowiedzieć się czegoś więcej o tym. Są trzy różne trasy. Jest trasa 60-kilometrowa, jest trasa chyba 120-kilometrowa i chyba 200-kilometrowa. Magister, doktor, profesor. No i oczywiście jakby dystans i też większa trudność. Teraz już pojawiają się pierwsi magistrowie, odbierają medale jakby honorujące ich dokonania. No i bardzo fajnie. Po prostu jestem bardzo szczęśliwy, widząc tylu usatysfakcjonowanych ludzi, którzy często też na to ciężko pracowali. Często jest tak, że po prostu jeżdżą rekreacyjnie, a tutaj jest osiągnięcie, które mogą sobie po prostu wpisać do takiego życiowego, sportowego CV. Ja ogólnie uważam, że jeśli chodzi o całą Polskę, to jesteśmy przepięknym krajem, mamy tak dużo do zaoferowania, jeśli chodzi o te walory estetyczne, a jeżeli chodzi o dzisiejszą trasę, to myślę, że jest to też fajne, że poza tym takim właśnie wysiłkiem, poza tym takim osiągnięciem, można pozwiedzać naprawdę bardzo fajne, fajne miejsca, tak zupełnie mimochodem.
A wiadomo, ilu jest zawodników?
2,5 tysiąca. 2,5 tysiąca.
I w tej chwili oni są na trasie?
No część z nich już ukończyła, część z nich jest w trasie, ale na ten czas, na tę chwilę już wszyscy wyruszyli, więc teraz jakby kolejni tylko przyjeżdżają do mety, dojeżdżają do mety.
A zna pan wiek tych osób? Najmłodszy, najstarszy?
Bardzo zróżnicowane. Nie mam tych informacji, ale wiem, że jest bardzo zróżnicowane i zresztą nawet po wywiadach widać, że są to osoby zarówno, jest to młodzież, i są to ludzie bardziej zaawansowani wiekowo. Bardzo fajnie też, że zarówno właśnie ci młodzi i ci starsi chcą też się sprawdzić w czymś takim.
A co poza tym jeszcze dzisiaj na rynku będzie można obejrzeć?
No dzieje się bardzo dużo. Są oczywiście tutaj strefy gastronomiczne, można sobie, dla zawodników jest też dostępny masaż, żeby się tutaj podleczyli po tych wszystkich emocjach, po tej adrenalinie. No i przede wszystkim oczywiście są stoiska bardzo różne, związane właśnie z partnerami, ze sponsorami. Dzieje się, dzieje się. Kaszebe Runda to jest naprawdę bardzo duże wydarzenie, 15. edycja, to mówi samo przez się.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję serdecznie.
Niech pani powie, jak było na trasie?
Było bardzo <laughs> fajnie, dziękuję. Aczkolwiek jestem już trochę zmęczona.
Którą trasą pani jechała?
Magister.
Co to znaczy magister?
No czyli 64.
I którędy ona przebiegała?
To było co, Stężyca? <laughs> Sulęczyna, Stężyca? I, tylko nie w tej kolejności, tak? <laughs>
I jak nogi bolą?
Nie, już nie. Zaraz pójdę na masaż, to już w ogóle będzie elegancko.
A po raz który bierze pani udział?
Po raz drugi.
Jak to wygląda? Na czym polega ten masaż, który tam na scenie się odbywa? Na co ci masażyści muszą zwrócić specjalną uwagę i co to daje?
Regeneracja najbardziej zmęczonych partii mięśniowych. Wykonujemy masaż powysiłkowy trwający około 8-10 minut na najbardziej właśnie wymęczonych partiach mięśniowych. Mówię tutaj o łydkach, udach bądź o górnej partii mięśniowej pleców. No, regenerujemy. Droga do raju, jak nazwa naszego loga mówi. Zapraszamy, bo rzeczywiście szybsza regeneracja, szybsza odnowa i możemy dalej jechać.
Czy masażyści to są osoby wykwalifikowane w tym kierunku?
Tak, są to masażyści, fizjoterapeuci po szkole, głównie po szkole Akademii Wychowania Fizycznego.
A czy masaż robi się również przed wyjazdem?
Masaż powysiłkowy wykonujemy po wysiłku.
No i to mi starczy, bo ja tam trochę porobiłem zdjęć u góry. Dziękuję bardzo.
No widziałam właśnie pana, jak pan tutaj wędrował.
Dobra, dziękuję bardzo.
Także dziękujemy bardzo.
Dziękuję. Ile już dzisiaj wydaliście medali dla zawodników, którzy wracają z tras?
To bardzo ciężkie pytanie, bo rozdajemy w czwórkę, ale myślę, że około 300-400 już na pewno rozdaliśmy.
2,5 tysiąca zawodników. Macie tyle?
Tak jest, dla każdego uczestnika jest przewidziany medal. Niestety część uczestników się na początku nie zgłosiła i na pewno troszkę medali nam zostanie.
Dobrze, a czy taki jeden medal moglibyśmy dla nas, dla telewizji otrzymać?
Takie pytanie już nie do mnie, do organizatorów, ale myślę, że jak pan bardzo ładnie poprosi, to myślę, że się zgodzą.
A pan się nie zgodzi.
Ja bym się zgodził, ale czy mnie nie ochrzanią? O! Gratulacje. I gratulacje. Na piwko albo wodę i czary na jedzonko. Do wyboru pod białymi namiotami.
Jak było na trasie?
Miejscowość Korne, miejscowość Półczno, Parchowo, Sulęczyno, Węsiory, Stężyca i Kościerzyna.
Trasa jest bardzo dobra. Jestem zadowolony, tylko czas, żeby był troszkę lepszy.
To jaki powinien być czas, żeby był pan zadowolony?
Tak z 3 godzinki maksymalnie. Z Kościerzyny ruszyliśmy w stronę Bytowa. W miejscowości Puszczą kręciliśmy na Parchowo, z Parchowa na Węsiory, Sulęczyno Węsiory, w Węsiorach na Stężycę i do Kościerzyny.
Pomagam
Czym?
w organizacji tego całego wydarzenia.
Nie powiemy, co pani robi, bo nie wolno.
A pierwszy raz jechałem tą drogą i w ogóle na tym rajdzie byłem pierwszy raz. Rewelacja. Polecam wszystkim.
W pierwszej i w drugiej edycji razem ze strażnikami jechaliśmy, wtedy wprowadziliśmy rowery do Straży Miejskiej. Koledzy przejechali 60 km, a ja poszedłem na maksa, ukończyłem 209 w 11 godzin 39 minut. Super wyczyn.
Każdego roku impreza się w Kościerzynie rozwija i oby jak najdłużej.
Ta impreza jest rewelacyjna. Organizatorowi, koledze z Sopotu, no gratuluję tego, że to się właśnie tak rozrosło do takich rozmiarów. Piękna sprawa. Rower to przyjemność.
Rewelacja. Trochę za krótko, bo jechaliśmy na krótką trasę, ale następnym razem chyba pojedziemy 120.
Którędy przebiegała?
Nie pamiętam, za szybko jechałem, żeby przeczytać.
Ekonomik jest wszędzie. Co oferujecie tym zawodnikom?
Pokażcie tam dziewczęta. Makaronik z sosem bolońskim. Kolarze zachwalają, że smakuje.
Jak się go robi? Jak się go robi?
Z mięska mielonego, z przypraw, z pomidorów. A reszta to tajemnica. Jako ekonomik to tylko jedzonko.
Co mówisz?
Mamy piękny, młody zespół.
Ja widzę, ty jesteś prawie już rozebrana.
Ja, no bo jest ciepło, no co ja?
I bardzo dobrze, powinno się rozbierać jak jest ciepło, żeby się...
A tak to chociaż przyciągam, nie?
Jak ci się podoba taka impreza, tylu ludzi na rynku?
Dokładnie. Znaczy się, no co mogę powiedzieć za wiele, nie? No nic, no.
Podobają ci się panowie?
Nie, ja nie gustuję w takich starszych niestety, ale mój te są bardzo mili, tak. Mój wystartował, niedługo wróci, także tak.
To czekasz za nim. Którą trasę wybrałeś?
To najkrótszą.
To znaczy jaka?
<laughs> To najkrótszą, 65 km.
Jestem zmęczona, <laughs> jestem.
Proszę, powiedz. No to którędy jechałaś?
65 km. Bardzo fajnie, było ciepło, idealna pogoda i było super.
Będziesz za rok również?
Tak, za rok planuję jechać dłuższą trasę 120.
A skąd do Kościerzyny przyjechałaś?
Jestem z Kościerzyny.
Bardzo ładna trasa, piękna pogoda. Naprawdę warto wziąć udział w takiej imprezie.
Po raz pierwszy w Kościerzynie?
Nie, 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 to już od kilku lat tutaj bierzemy udział. Jeszcze Kociewie i inne imprezy typu Runda Kaszubska właśnie. Także polecam.
Co pan czyta?
Nie, tak patrzę, bo tutaj muszę <laughs> oderwać numerek jakiś na to jest zorganizowane. Makaronik, piwko.
A i co jeszcze mają, co jeszcze dają?
I masaż jeszcze, ale masaż jest tam, na masaż już byłem, bardzo fajnie, super zorganizowana impreza. Dużo gładkiego asfaltu, nie wiało dzisiaj, temperatura optymalna, także ja już któryś raz jadę i super, bardzo mi się podobało.
I nie po raz ostatni.
Nie, no na pewno nie, na pewno nie, w przyszłym roku się zamelduję.
Skąd pan przyjechał?
Ja jestem z Gdyni.
Całkiem przyjemnie.
A ciężko?
Nie, trochę podjazdów było, ale ogólnie nie było źle.
Ale jak to wygląda? Oni was wyprzedzają niektórzy, czy kogoś mijają?
No mnie akurat wyprzedzają.
Panie czy panowie?
I panie, i panowie.
Gratulacje. Darmowe picie, darmowe jedzenie czeka.
Cudowna trasa, przepiękna, wspaniałe widoki, płaska, ale momentami były górki, cudownie. Jestem zachwycona.
Ile minut albo godzin pani jechała?
6 godzin, 6 minut, średnia 32 na godzinę.
I jaka to była trasa?
200 kilometrów.
Skąd dokąd?
Z Kościerzyny do Kościerzyny.
Przez co?
Nawet nie pamiętam miejscowości, Sulęczyno, Płuczyno, Swornegacie.
To widzę, pani jest szczęśliwa.
Cudownie, tak, <laughs> zdecydowanie.
Trasa Kościerzyna-Kościerzyna, 65 km, bardzo przyjemna, relaksacyjna, przystanki w odpowiednim czasie, było fajnie.
Dzień dobry, czy też jechałaś rowerem całą trasę?
Tak.
Ile kilometrów?
65.
Jakie wrażenia? To chłopak. Długie włosy ma, nie? No. Wrażenia z tej trasy.
Super.
Co było takiego super?
No to, że można przejechać, wygrać medal.
A to ja panu nie powiem teraz, bo już nie pamiętam w ogóle tyle tych nazw, że ale trasa piękna.
Przez ile godzin pan to przejechał?
No w pół do dziesiątej, to jest przed trzecią, no jest trochę.
A po drodze jakieś jedzenie, napoje?
Było, wszystko było i wspaniałe.
Ale jest Kaszebe Runda.
Co to w ogóle jest taka Kaszebe Runda?
No wyścig rowerowy, tak? Kaszubski.
Proszę pana, ja nie jechałam tej trasy, jechałam przeciwną trasę ze znajomymi, nie jestem z tego wyścigu.
Aha, ale nie zahaczyłaś.
Ale wrażenia bardzo fajne, bardzo fajnie mi się podoba na Kaszubach, świetne tereny, no, rewelacja.
Skąd przyjechałaś do Kościerzyny?
Z Torunia.
No to daleko, gdzie Kopernik i Rydzyk.
Tak, tak, z Kopernika. Tak, tak, dokładnie.
Skąd pani to wszystko ma?
Z budki tam żółtej.
Będzie smakowało pani je?
Będzie smakowało doskonale.
Pani jechała, czy pani na trasie?
Nie, ja kibicowałam. Tak.
Jak?
No głośno.
Ale to pani biegała, czy jechała?
Nie, nie, tutaj na mecie czekałam na męża.
Ja nie jechałam, ja czekałam na tatę. Ja jestem właśnie córką i czekałam na tatę, też na mecie.
I pilnujesz roweru.
Tak, pilnuję roweru, bo tata je, a ja pilnuję roweru.
Wiem, że u was kawa jest po 5 złotych. Na co zbieracie?
Jest to darowizna na cele statutowe, rowerowe. I wszystko trafia właśnie na to. Na pewno pójdzie w dobre ręce.
A duże zainteresowanie?
W sumie to tak. Na basenie jak sprzedawaliśmy, było większe zainteresowanie, bo z rana dużo osób pragnęło kawy, ale teraz też nie jest źle.
Rano wyszedłem po bułki i żona bułki dostanie na kolację. Proszę pana, nie żyje.
Skąd? Od pana.
Ode mnie.
Trasą 125 km.
To ile godzin?
4 godziny i 4,5 godziny, ale z przygodami, bo mi się parę linek urwało po drodze.
A linki od czego? Od hamulców?
No, od przerzutek. Na szczęście hamulce działały.
Widać zmęczony pan. Jaką trasę pan jechał?
Ja nie, 200. 200.
Ile godzin?
5:38.